Astrologia na niedzielę, 1 października roku 2023. Dzień dobry najdrożsi w niedzielę. Dziś przynoszę Wam gorące wieści z kosmosu, gdyż 1 października roku 2023 roku nie jest zwykłym dniem. Konstelacje i planety układają się w wyjątkowy sposób, co ma wpływ na nasze życie i emocje. Przyjrzyjmy się temu, co nam przynosi astrologia na ten niezwykły dzień. Godzina 3:17, Księżyc Ingres Byk. Księżyc, symbol emocji i intuicji, przenosi się do spokojnego i zmysłowego znaku byka. To oznacza, że będziemy bardziej skupieni na komforcie, przyjemnościach i zmysłowych doznaniach. To doskonały czas na relaks, dbanie o siebie i czerpanie przyjemności z życia. Byk jest znakiem ziemi, co oznacza, że warto będzie skupić się na sprawach materialnych i finansowych. To dobry moment, aby planować swoje budżety i oszczędności. Godzina 5:45, Księżyc sekstyl Saturn. Kiedy Księżyc tworzy sekstyl z Saturnem, to oznacza stabilność i harmonię. To doskonały czas na budowanie trwałych relacji, zarówno w życiu osobistym, jak i zawodowym. Saturn przynosi mądrość i zdyscyplinowanie, więc to także dobry moment na podejmowanie poważnych decyzji i podejmowanie odpowiedzialności za własne życie. To również okazja do rozważenia swoich celów i długoterminowych planów. Godzina 14:27, Księżyc opozycja Ceres. Księżyc w opozycji do Ceres może przynieść pewne napięcia związane z kwestiami rodzinnymi i emocjonalnymi. Ceres to asteroida symbolizująca matczyną opiekę i troskę. Ta opozycja może skłaniać nas do refleksji nad naszymi rodzinami i relacjami z nimi. To dobry moment, aby wyrazić swoje uczucia i potrzeby w tym obszarze, ale pamiętajmy o delikatności i empatii. Podsumowując, 1 października roku 2023 roku to dzień, który sprzyja dbaniu o siebie, budowaniu trwałych relacji i rozważaniu naszych potrzeb emocjonalnych. Bądźmy świadomi wpływu kosmicznych wydarzeń na nasze życie i starajmy się wykorzystać tę energię w pozytywny sposób. Życzę Wam udanego dnia pełnego harmonii, miłości i refleksji. Wróżbita Łukasz Wencka.